Z kim się pożegnać?
I babcia.
Z policją.
Z wami. Z policją?
Z wami.
A za chwilę przekażę informację. Słuchaj, oni chcą się z nami
Dzień dobry.
Dobry.
Napastnicy też mogą wyjść.
A co się dzieje?
Myślę, że napastnicy nie wyjdą. Jeżeli hakują, kurwa, w tej chwili.
Właśnie wsiedli do auta.
A, to chyba będzie odjazd.
Co wy robicie?
Na chuj szpanujesz, kurwa, tą furą!
Chcieliśmy się pożegnać z policją.
Ruro!
Okej.
Kurwa, skryptu nie mają. Patrzą się tylko.
Grzechu, weź tak krzyknij na koniec stój raz dla wszystkich, no. No krzyknij.
Nie.
Krzyknij. A, pojechali.
Chuj.
Pojechali.
Nie, wyjebane.
Chodźmy, chodźmy na UW.
Mają w piździe. Dobra, to idźmy już.
Nawet przy końcu się nie potrafią bawić, skurwysyny.
Ale że Grzechu nie krzyknął stój, to ja jestem w szoku.
That's right. Babka leży.
Całe szczęście.
Gdzie leży?
Wezmę ją.